Mhm.
Szczęść Boże, szczęść Boże, kochani! Bardzo serdecznie Was tutaj witamy po niedługiej przerwie, aczkolwiek no, spotkaliśmy się w zeszłym tygodniu, tylko takim trochę innym sposobem, no, żeby po prostu ułatwić sprawę. Natomiast bardzo serdecznie Was tutaj witamy i w tym dziewiątym czwartku już, dziewiątym, bardzo dobrze. <laughs> I bardzo się cieszymy, że możemy się spotkać właściwie w oktawie wielkanocnej. No i przede wszystkim na początku Wam życzymy, żeby ta radość i nadzieja ze zmartwychwstania Jezusa Chrystusa była w Waszym sercu i pozostała tam na zawsze.
Amen.
Amen.
<laughs>
Dziękuję. <laughs>
Kochani, cieszymy się, że jesteście z nami. Widzimy, że powoli, powoli dołączacie, udostępnijcie tą koronkę, przypomnijcie, bo to rzeczywiście była taka tygodniowa przerwa ze względu na Wielki Czwartek. Mamy nadzieję, że dobrze przeżyliście Triduum Paschalne i rzeczywiście ta niedziela Zmartwychwstania była taką niedzielą radosną. I pamiętajmy, że ona cały tydzień jeszcze trwa, także codziennie, codziennie mamy tak naprawdę świętowanie ciągle niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego. Także wszystkie te jakieś rzeczy, które nam gdzieś dokuczają, wszystko to, w czym w jakiś tam sposób, nie wiem, umieramy, że tak to ujmę, na co dzień, to wszystko Pan Jezus wziął na siebie i przezwyciężył tą śmierć i przyniósł w to miejsce swoją miłość. Także te święta są rzeczywiście najważniejszymi świętami chrześcijańskimi i myślę, że warto je przeżywać bardzo świadomie. My akurat miałyśmy Triduum w naszej wspólnocie przez sytuację, jaka jest. Wspólnoty zakonne mogą odprawiać Triduum często u siebie w klasztorze, ponieważ nas jest tutaj dużo. Mówiłyśmy kiedyś, że to jest nasz dom generalny, czyli jest nas tutaj ponad 30 sióstr.
34, dokładnie.
Jakoś, tak? <laughs> W każdym razie jest to dużo i rzeczywiście no, taka celebracja, dużo i mało, no bo w porównaniu do kościoła to mało, ale taka celebracja w takiej małej wspólnocie ma szczególny charakter, więc pamiętałyśmy też o Was, o Waszych intencjach, tych, które zostawiacie tutaj pod transmisją i tych, które zostawiacie w ogrodzie Świętej Rity. Tam Was też serdecznie zawsze zapraszamy, jeżeli ktoś jest jakoś tak potrzebuje, jest spragniony takiej codziennej modlitwy też z nami, to tam taka codzienna modlitwa jest. Codziennie piszemy takie krótkie rozważanie nawiązujący, krótką modlitwę nawiązującą do słowa z dnia, do czytania i do Ewangelii. I jakby same się też tym karmimy i też chcemy Wam przekazać właśnie taką radosną nowinę, która wynika z Ewangelii, z Pisma Świętego, z czytań, no, z tego, że Jezus żyje po prostu <laughs> między nami i w nas. Moi drodzy, zostawiajcie intencje, my te intencje będziemy czytać w trakcie modlitwy. No i jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo, bardzo serdecznie Was zachęcamy do pytań. To mogą być pytania i o nasze zgromadzenie, i o Świętą Ritę. Tam tych pytań związanych ze Świętą Ritą pewnie gdzieś tam troszkę czasem się zdarza, więc można zawsze zapytać, szczególnie jak jest jakaś niejasność, bardzo chętnie coś wyjaśnimy, wytłumaczymy, na ile wiemy, bo czasami te źródła historyczne, takie wiarygodne o Świętej Ricie są skąpe. Także tutaj tyle, ile możemy powiedzieć, to odpowiemy. <laughs> Czy jeżeli macie pytania, nie wiem, o świętego Augustyna, czy świętą Monikę, to bardzo serdecznie Was zapraszamy i możecie pytać. Postaramy się jakby tych odpowiedzi udzielić na tyle, żeby jakąś taką ciekawość <laughs> zaspokoić. Oczywiście nie da się wszystkiego, ale myślę, że to takie podstawowe rzeczy warto czasami wiedzieć.
Tak jest. Nie wstydźcie się, piszcie. Piszcie, subskrybujcie. Tak to się mówi?
Lajkujcie.
Tak, tam się tak daje taką łapkę w górę, można dać, więcej osób może wtedy jakoś to zobaczy, ale przede wszystkim zaprosić swoich znajomych, otaczamy ich też modlitwą.
Mamy, babcie,
<laughs> Tak.
tatusiów.
Także serdecznie zapraszamy i prosimy, żebyście też rozsyłali po to, żeby nasza wspólnota modlitewna po prostu wzrastała, bo wiemy też, że taka przerwa to zawsze będzie troszkę mniej osób, bo zawsze czy ktoś zapomni, czy gdzieś coś innego ma zaplanowanego, także przypominajcie, rozsyłajcie, naciśnijcie tam dzwoneczek na kanale, to będzie się Wam też automatycznie wtedy zawsze przypominało o planowanej transmisji na żywo. No dobrze, no to teraz czas na obiecaną modlitwę w takim razie. <laughs> W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Odpowiedzią na słowo Pana Boga jest nasze credo, czyli wyznanie wiary.
Nie chodzi o to, żeby przypomnieć sobie wypowiadane prawdy, ale aby sercem przylgnąć do nich. To właśnie te prawdy wiary prowadzą nas do zbawienia. Nie można powybierać sobie tylko te, które mi odpowiadają. Trzeba przyjąć je w całości, bo jeśli odrzucam choć jedną, to tak jakbym negował wszystkie, ponieważ w ten sposób mówię, że to ja wiem lepiej, co jest prawdą, niż Pan Bóg. Święta Rito, Ty przyjmowałaś wiarę Kościoła za własną, kierując się przykazaniami każdego dnia. Jednocześnie na wzór Jezusa wypełniałaś je swoją miłością. Naucz mnie odnajdywać prawdziwy sens prawa, które dał nam Pan Bóg tak, aby mojego serca nie zabijała tylko sucha litera, ale ożywiał duch prawdy i miłości. Pomóż mi odnaleźć go w prawdach wiary i przylgnąć do niego całą duszą. Święta Rito, naucz nas kochać. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwalebna Święta Rito, Ty, która współcierpiałaś z Jezusem ukrzyżowanym, wyjednaj nam u Boga tę wielką łaskę, abyśmy z poddaniem się woli Bożej umieli znosić wszystkie przykrości i cierpienia naszego życia. Otaczaj nas opieką we wszelkich naszych potrzebach. Amen.
Teraz odmówimy koronkę ku czci świętej Rity, to właściwie w intencjach tych polecanych nam w transmisji. Dziś rozważać będziemy dar mądrości, jaki otrzymała od Boga święta Rita. Kierowała się nim i dbała o niego przez całe swoje życie. Podążajmy w modlitwie głównymi etapami ścieżki, jaką przeszła święta Rita, prosząc ją, by pomagała nam odkrywać i w naszych sercach siłę do kierowania się mądrością w codziennych sytuacjach, jakie nas spotykają.
W intencji rodziny augustiańskiej o wierność powołaniu oraz dar nowych powołań. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Tajemnica pierwsza. Dzieciństwo świętej Rity. Święta Rito, jako dziecko poznawałaś mądrość Bożą przez swych rodziców. Roztropnie doradzali oni tym, którzy szukali u nich wsparcia. Ucz nas odnajdywania prawdziwego źródła mądrości na co dzień. Przynosimy Ci dziś tych wszystkich, którzy szukają odpowiedzi na sens swojego życia poza Bogiem. Przyprowadź ich przed tron Pana.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
Naucz nas kochać.
Tajemnica druga. Młodość świętej Rity.
Święta Rito, już od początku mądrze budowałaś fundament swego życia na Chrystusie, w każdej decyzji zasięgając Jego opinii. Ucz nas rozpoznawania Jego mądrości. Polecajmy wstawiennictwu świętej Rity wszystkich, którzy podejmując decyzje nie pytają Boga o zdanie, aby zaczęli szczerze poszukiwać najpierw Jego woli.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
naucz nas kochać.
Tajemnica trzecia. Życie małżeńskie. Święta Rito, w codziennym życiu z Twoim mężem, w ciągłej różnicy zdań i charakterów, kształtowałaś swą roztropność w podejściu do drugiego człowieka. Ucz nas tej mądrości w relacji z tymi, których kochamy. Prośmy za wszystkich naszych bliskich i o cierpliwość w trudnych relacjach dla nas samych.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie
wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
naucz nas kochać.
Tajemnica czwarta. Macierzyństwo. Święta Rito, swoim synom próbowałaś przekazać tę największą wartość, jaką sama odnalazłaś. Dbanie o spotkanie z Chrystusem. Ucz nas mądrej relacji z Nim, abyśmy nie zagubili Go wśród codziennych zajęć. Prośmy za tych, którzy pragną żyć zgodnie z wolą Bożą na co dzień, lecz wciąż brakuje im do tego odwagi. Święta Rito, uproś im łaskę nawrócenia.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
naucz nas kochać.
Tajemnica piąta. Utrata najbliższych. Święta Rito, pomimo ogromnego cierpienia spowodowanego nagłą samotnością, zachowałaś wiarę i ufność w Boga. Ucz nas tej mądrości w przeżywaniu bólu, abyśmy nie zamykali się na Pana, ale otwierali przed Nim swe krwawiące serca. Prośmy w intencji wszystkich osób, które borykają się z brakiem przebaczenia, aby otworzyły się na łaskę miłosierdzia.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
naucz nas kochać.
Tajemnica szósta. Życie zakonne. Święta Rito, życie klasztorne wymagało od Ciebie czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Codziennie z całego serca starałaś się wypełniać te trzy śluby. Ucz nas mądrego wybierania tego, co podoba się Bogu. Polecamy Twemu stawiennictwu wszystkie osoby konsekrowane, aby potrafiły w pozornie szarej codzienności wciąż dbać o wierność złożonym ślubom.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź
nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
Naucz nas kochać.
Tajemnica siódma. Życie wieczne. Święta Rito, teraz już oglądasz mądrość przedwieczną i z tego źródła czerpiesz natchnienia, które dajesz swoim czcicielom. Dziękujemy Ci za Twą mądrą i troskliwą opiekę. Prosimy, abyś wszystkim modlącym się za Twoją przyczyną wypraszała potrzebne dary.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Rito,
Naucz nas kochać.
O święta Rito, orędowniczko w sprawach trudnych, wspomóż nieszczęśliwych, uzdrów chorych, pociesz strapionych, broń Kościoła Świętego, ochraniaj papieża i błogosław rodzinom. Także my pozdrawiamy Cię, święta Rito, od spraw beznadziejnych. Módl się za nami, nasza patronko z Kashi. Uproś nam łaskę mądrości krzyża i coraz głębsze poznanie tajemnic Bożych. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen.
Bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami. Widzimy, że pojawia się na czacie też wiele takich próśb o uzdrowienie, czy to z chorób fizycznych, czy z depresji. Słuchajcie, zapraszamy Was do naszego ogrodu, ogrodaugustianki.pl, bez polskich liter. Tam jest taki dział świadectwa. Właśnie patrzyłam, że jest już ponad 20 stron świadectw. Mam tam już gdzieś jeszcze jakieś 30 do <laughs> umieszczenia. Bardzo, bardzo święta Rita po prostu niesamowicie działa. Takie rzeczy, że no, to się aż w głowie nie mieści. A pierwsze świadectwo, które jest tam umieszczone, to ja pamiętam opowiadane mi osobiście przez panią, która została uzdrowiona. Pani Stasia, ona jest pielęgniarką i nagle zaczęła tracić siły. Koleżanki zaczęły mówić, że jakoś tak mało się rusza, nie ma kondycji, a zawsze była taka pełna energii. No i poszła, w końcu zrobiła sobie takie podstawowe badania i tak badanie po badaniu i nagle wyszło, że ma chorą tarczycę, silną anemię, guzy w wielu miejscach, ale co najgorsze ogromną torbiel na jajniku, no mniej więcej mówili wielkości pomarańczy. No i padł wyrok, że koniecznie potrzebna jest operacja. No, pani Stasia do tej pory była raczej okazem zdrowia, więc to taka nowa sytuacja dla niej. Trochę się wystraszyła, ale mama przywiozła jej płatki, poświęcone płatki róż od świętej Rity. I ona po prostu wzięła te płatki i wieczorem przed pójściem do szpitala modliła się, prosząc świętą Ritę o zdrowie. I te płatki przyłożyła sobie na brzuch i tak właściwie z tymi płatkami zasnęła. Rano nawet nie za bardzo mogła je znaleźć, ale stwierdziła, że zrobi to po powrocie ze szpitala i kiedy poszła do szpitala, no to lekarze przy przyjęciu oczywiście robią przed operacją kolejne badania i mówią, no to ta torbiel to po której stronie miała być? <laughs> No właściwie to tam chyba po lewej. Po lewej, a nie po prawej? To może zbadamy po prawej. Nie, no, tu nie ma, tu nie ma. No to z czym pani do nas przyszła? Przecież tutaj nic nie ma.
No i się okazało, zebrało się konsylium lekarskie i okazało się, że po prostu nie ma nic, nic. Wszystko zostało uzdrowione. Nie ma żadnego guza, nie ma żadnych polipów, torbieli, po prostu święta Rita wyprosiła taki wielki dar. No i kiedy pani Stasia poszła do swojego lekarza, no to powiedziała, że właśnie w swojej długoletniej praktyce spotkał się kilka razy z uzdrowieniami, no i cieszy się, że akurat to spotkało też jego pacjentkę. Nie mówię, że każda prośba jest w tak cudowny sposób wysłuchiwana, ale rzeczywiście warto zawierzyć. Nawet jeśli to akurat nie będzie dar zdrowia, to na pewno święta Rita przeprowadzi przez nawet najciemniejszą dolinę. I tego Wam życzymy, takiej właśnie obecności. Wejdźcie do ogrodu, może poczytajcie te świadectwa, one niesamowicie budują wiarę, ale jeżeli Wy też doświadczyliście jakiejś łaski szczególnej czy cudu, to możecie tam napisać swoje podziękowanie, krótkie albo dłuższe jako świadectwo. Umieszczamy je chętnie, czytamy je i też budujemy się tym, co święta Rita wyprosiła dla nas wszystkich. Do zobaczenia za tydzień. Mamy nadzieję, <laughs> że Pan Bóg pozwoli zobaczyć się za tydzień. Zaproście swoich znajomych. Widziałam, że tam w trakcie transmisji coraz więcej osób się pojawiało, więc zaproście, przypomnijcie, że czekamy, modlimy się we wszystkich podanych intencjach i nosimy Was w sercu do następnego spotkania.